Cześć, siemanko, ja jestem Bombastic. Sorry. A dzisiaj witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj ocenianie dokładnie trzech montaży. O, wy możecie to kliknąć z tym. I przechodzimy do odcinka. O, co to jest? A więc pierwszym montażem będzie blok klocz montaż od Achalf. Po prostu oglądnijmy to od początku.
I know you came here to see. If you a freak, then you come on with me.
Okej.
And I know what you came here to do. Now bust it open, let me see you get loose.
Nie no, dużo gwiazdek ma dosyć. A how? Wait. What?
It's
257 gwiazdek. Dużo. No po prostu wyszukałem ten montaż. Wow. <laughs> Ej, poczekajcie, poczekaj, nie.
Roll up, so that birthday cake get the Cobra. Bugatti for real, I'm Cobra. The autobiography
Ej, czy to... Nie, to jest Kechte, o ja. Nie wiem, czy wiecie, że Kechte to jeden z najlepszych graczy na świecie. Naprawdę.
Rover. Got the key to my city, it's over. No thoughts, only in the color covers. I said records, ratchets, hold up.
Okej.
I said records, ratchets, hold up.
I know you came here to see. If you a freak, then you come on with me. And I know what you came here to do. Now bust it open, let me see you get loose. It's going down for real.
Ej, nie, to było... Ten kawałek był w Hotel Transylwania.
It's going down.
Tak, no tak. To piosenka.
And they already know me. It's going down further than femurs. Girls get wetter than Katrina. Yeah, my girl, you never seen her. Cause my tins by limousines.
O ja.
My touch say it's the Midas.
Jak?
We the plus your man the minus. My team blowing on that slam. Make you cough, cough, that's bronchitis. Put your hands up. It's a stick up, no more makeup. Get that ass on the floor, ladies. Put your lipstick up. Double entendre, double entendre.
Okej.
Why you hating? I get money, then I double up Tonkas. I know you came here to see.
Ja.
If you a freak, then you come
On umie grać.
And I know what You came here to do.
Ile ma on? 289.
You get loose.
No, około 300 już teraz na pewno. Ej, czy to był block trap? Ej, no way, to był block trap. <laughs> Yeah, how?
Drop it, shake it, pop it, lift it, drop it, shake it, pop it, lift it, drop it, shake it, pop it, lift it, drop it, shake it. Going down for real. It's going down for real. It's going down for real.
Ej, poczekajcie, tu ma 1099? What is happened? Okej.
It's going down for real.
Nieźle. Fajny, mi się podoba. Dobra. Przechodzimy do następnego montażu. Następny może montaż to jest Stranger School Dude 9, 3000 subscribes montaż. Nie wiem, ale to wiecie. 30 tysięcy. Ja to bym się ucieszył na 300 subskrypcji.
Lately, when I look in the mirror, I don't know who I see.
Na pewno. O, ej.
These eyes are so much darker than they ever used to be.
Jakby... Nie no. Jak on to robi?
Even when I turn off the lights and sink into a dream, everything round me is a lie, just a memory.
Że on się tak bajuje.
Don't know who I am. There's a stranger, just a stranger where I stand.
Ile tu replay moda?
I am just a stranger.
Ja cię.
I don't know who I am. There's a stranger, just a stranger where I stand.
Ja.
I am just a stranger.
O, ja pitole. Kurde. Nieźle.
On to robi, nie wiem. O, no to on z TNT Jumpów jest naprawdę dobry. Jakby, bo on naprawdę jakby nie udostępnia swoich TNT Jumpów, ale bardzo dobry jest w nich. O, ja cię. Uff.
I get lost in crowded rooms, so I don't feel alone.
Jak on łapie to combo, nie mam pojęcia.
In every face I still see you, like I'm dancing with a ghost.
Ale wiem, że umie grać.
I'm trying to hold myself together, but I feel you in my bones.
No to dobre PvP.
Every step is one step closer to never letting go.
To też PvP. No, PvP. Już jakby...
To never letting go.
On jak bije, to zauważyłem, że te osoby wszędzie latają na różne strony. A u mnie tak nie jest. Ja po prostu biorę, one tak nie latają u niego.
Stranger where I stand, I am just a stranger.
O, a KB stickiem próbuję go uderzyć.
I don't know who I am. There's a stranger, just a stranger where I stand. I am
No, ale tego tak feedbacka mam. Thanks for 30k. Ja wam będę dziękować za 100 subskrypcji. I to bardzo. Mi się podoba. Fajny ten montaż. Dużo replay mod. Dużo replay modem. Nie. Dobra, widzimy się w następnym filmie. A tu mamy blok lot montaż. Zobaczmy go. Ja nie wiem, skąd oni biorą aż tyle CPS. To znaczy, skąd tak szybko klikują? Czy oni jitter klikują, czy butter klikują? To jest zagadka. No mam tego teksturpaka. Nie wiem. Dobrze jest. Zniszczył. Ja. How? Ja. How? How?
How? How? Jakie combo. Oni mają różne levele. Zaraz mają... Najpierw mają level 200, potem mają 400 od razu, a potem 1099.
Now I am the violence, I am the sickness, won't accept your silence, beg me for forgiveness, we'll never get free, lamb to the slaughter. What you gonna do when there's blood in the water? The price of your greed, your son and your daughter. What you gonna do when there's blood in the water?
Okej.
When there's blood in the water.
Okej. On widocznie gra sobie z kolegami. Po prostu. Albo drag klikuje, albo butterfly klikuje. Bo tak jitter klikować chyba nie da się.
I am the people, I am the storm, I am the riot, I am the swarm. When the last trees fall and the animal can't hide, money won't solve it. What's your alibi?
Okej.
What's your alibi? What's your alibi? What you gonna do when there's blood in the water? When there's blood in the water. When there's blood in the
Wow. How? Okej, 1, 1, 2, 3. Porobił trzech. To jest koniec? Aha. Okej. A więc to było, widzowie, na tyle. Jeśli film wam się spodobał, żegnam się w lobby minecraftowym, bo czemu by nie. Ja was żegnam, pa!